jedenaście drużyn ze szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych z województwa warmińsko-mazurskiego wzięło udział w pierwszym turnieju miast historycznych. Impreza odbyła się w przepięknej scenerii Zamku w Rynie, a jej głównym celem było propagowanie wiedzy historycznej związanej z kulturą średniowieczną.
Chcemy jakby wzbudzić w tej młodzieży ukochanie tego regionu, żeby stała się ona dla nich taką małą ojczyzną. A że trzeba i wypada wiedzieć coś o ojczyźnie, stąd właśnie młodzież uczy się tej historii, szuka źródeł, prawda, różnych wydarzeń historycznych, no i oczywiście zmagania, prawda, też typowo historyczne są.
Uczniowie rywalizowali ze sobą w kilku średniowiecznych konkurencjach podzielonych na kategorie dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych.
Szkocka piechota, tak zwany marsz e, związany, e, cała drużyna miała związane nogi, e, wszyscy musieli dojść do, do danego słupka i się wrócić. E, później była tak zwana zapałeczka, rzut zapałką, czyli e, belką drewnianą długości dwóch metrów o wadze dziesięć kilo. E, mm, każdy zawodnik rzucał, od danego rzutu zależało jak daleko, łączyliśmy te rzuty i wtedy wychodziło, kto tam wygrywał. E, był też tak zwany pijany miecz, czyli e, obrót do, dookoła własnej osi dziesięciokrotnie. No i plus do tego trzeba było dobiec do danego pachołka i ściąć główkę kapusty.
Pomysł organizacji turnieju zrodził się w Mrągowie. Nasi uczniowie stanęli na wysokości zadania, czego dowodem jest wygrana reprezentantów Mrągowa w całym turnieju.
Zrodził się ten pomysł w zeszłym roku podczas projektu realizowanego razem z Zamkiem Ryn. No i jako pomysłodawcy, organizatorzy wystartowaliśmy również ze swoją drużyną.
Naj, najmocniej czuliśmy się chyba w konkurencji pierwszej. Był to bieg, pijany bieg, gdzie trzeba było kręcić się dziesięć razy koło pachołka oraz przeciąć kapustę. Chyba w tym najlepiej wypadliśmy, zajęliśmy pierwsze miejsce.
Wygraliśmy wszystkie, no. Ale chyba najbardziej to przyciąganie liny.
Pierwszy rzuciłem, zdobyłem przewagę dla mojej szkoły i niestety później się nie udało wygrać, bo rzucili lepiej od nas.
Brałam tutaj udział, ponieważ bardzo y, lubię, no właśnie, jestem dobra po pierwsze, y, bardzo lubię historię i interesuję się ogólnie historią. Myślałam, że to jest fajna zabawa, więc postanowiłam wziąć udział.
W konkurencjach brałem właśnie udział w zapałach, no i też właśnie później koledzy zepsuli, no i niestety drugie miejsce.
Jak już wspomnieliśmy, pierwsze miejsce zajęli reprezentanci Mrągowa, drugie Lidzbarka Warmińskiego, trzecie Rynu, a czwarte Kętrzyna. Stroje, w których występowali mrągowianie, ufundował starosta mrągowski Dominik Tarnowski i burmistrz Mrągowa Otolia Siemieniec. O nagrody i puchary zadbał między innymi Sejmik Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
To jest pokaz Lekcji historii, jak powinno się ją prowadzić, organizować, poszerzać wiadomości. Uczeń siedzący w ławce tylko i wkuwający daty na pewno nie zainteresuje się tą szczegółową historią. Myślę, że ten turniej miast właśnie ma to na celu, żeby wyjść poza ramy szkolne.
To świetny pomysł i bardzo cieszymy się, że został zrealizowany, tym bardziej, że we wszystkich trzech kategoriach wiekowych wygrały drużyny z Mrągowa, reprezentujące Mrągowo i powiat mrągowski.
Organizatorami pierwszego turnieju byli Hotel Zamek Ryn, Muzeum w Mrągowie, Oddział Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie oraz Zespół Szkół numer jeden w Mrągowie.